W dzisiejszej Ewangelii Pan Jezus mówi apostołom: nie idźcie do pogan. Wydaje się to stać w takiej sprzeczności z tym, do czego jesteśmy przyzwyczajeni, że Kościół ma ewangelizować, że ma nawracać, że ma chrzcić i dotrzeć aż na krańce ziemi. I to nam lepiej pokazuje sytuację apostołów. Ta scena także nam tłumaczy, dlaczego w Kościele mówimy, że nasza wiara jest oparta na fundamencie apostołów. Rozumiemy lepiej ich misję. Otóż Pan Jezus posłał ich, ale jak wiemy, to dopiero po zmartwychwstaniu Pana Jezusa ta misja jakby się ich zmienia i zadania także apostołów się zmieniają. Pytanie jest, w jaki sposób mieli sobie poradzić po zmartwychwstaniu, żeby pójść i głosić Ewangelię już nie tylko do pogan. Otóż Pan Jezus posłał im Ducha Świętego. I widzimy, że apostołowie mieli rozeznać to posłanie i to swoje zadanie po zmartwychwstaniu, po spotkaniu z Chrystusem zmartwychwstałym, od Niego otrzymali posłanie i nakaz misyjny. Czyli widzimy tutaj pewną zmianę zadania. Tym bardziej możemy się wczuć w ciemności, w jakich byli apostołowie, jakąś taką potrzebę i konieczność darów Ducha Świętego, konieczność rozeznawania. My także dzisiaj jesteśmy w takiej sytuacji, że Pan Jezus daje nam Ducha Świętego i zachęca nas, żebyśmy rozeznawali, jak mamy głosić, komu mamy głosić. Można tak powiedzieć, w tradycji Kościoła uważa się, że jeśli ktoś nie rozeznaje, to znaczy jest niemądry, to znaczy jest nieroztropny, gdyż nie wie, jakie cele chce osiągać i w jaki sposób.